Zanim nadszedł upragniony dla Polaków Dzień Niepodległości 11 listopada 1918 roku, kraj nasz znajdował się 123 lata pod zaborami rosyjskim, pruskim i austriackim. Przez tyle lat zaborcy próbowali narzucić Polakom swoją kulturę, język, obyczaje i religię. Ale dzięki patriotycznemu sercu naszych pradziadków najcenniejsze wartości zostały uratowane.
Opowiedz nam, moja ojczyzno, jak matka dzieciom ciekawym, o latach zaznaczonych blizną na wiekach chwały i sławy. O wojach Mieszka nam powiedz, o słupach nad Odrą stawianym. Niech niesie twoją opowieść wiatr halny i morskie szkwały. Matczynej ucz nas miłości, jak ojciec w życie wprowadzaj. Nie żałuj serdecznej troski, za trudy szczodrze nagradzaj. Biel śniegu i żar czerwieni i orły dumne, piastowskie, to wieczny symbol tej ziemi, najbliższej sercu, bo polskiej. Wytłumacz nam, jak umiesz, skąd czerwień i biel sztandarów, niech ludzie żyją tu dumnie, że taki wydał ich naród.
Być Polakiem, romantykiem to nie tylko marzyć o wolnej Polsce. Wówczas to znaczyło walczyć o nią, a często i oddać życie. I szli młodzi chłopcy na śmierć dla nas, byśmy mieli dziś wolny i własny kraj. Tysiące Polaków, często kilkunastoletnich chłopców, ginęło na obcych ziemiach w legionach polskich, służąc Napoleonowi. On to w 1807 roku utworzył Księstwo Warszawskie, ale to nie była nasza wolna ojczyzna.
Śpiewa ci obcy wiatr, zachwyca piękny świat, a serce tęskni, bo gdzieś daleko stąd czeka rodzinny dom, tam jest najpiękniej, tam właśnie teraz Kwitły kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich zapachu urodzie jest Polska. Żeby tak jeszcze raz ujrzeć ojczysty las, pola i łąki i do matczynych rąk przynieść zielonych rąk rozkwitłe pąki, bo najpiękniejsze są polskie kwiaty. Stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich zapachu urodzie jest Polska.
Potem nastąpiły dalsze powstania, listopadowe i styczniowe, które zakończyły się klęską. Polacy zrozumieli, że są zbyt słabi, a zaborcy zbyt silni.
Trzeba czekać? Ale jak? Jeśli czekać, to pozytywnie, być poddanym, ale mieć honor. Chodzić do niemieckiej szkoły, ale w domu uczyć się języka polskiego i polskiej historii. A historię? Polska miała piękną. Całe dziesiątki lat to walki z Niemcami, Szwedami, Rosjanami, Turkami, Austriakami. Pozytywny Polak to taki, który dobrze wykonywał swoją pracę, dużo od siebie wymagał, był uczciwy.
To wszystko było wówczas skarbem narodowym. Polacy wtedy byli biedni, nie mieli wolnego kraju, ale mieli polską kulturę, to dzięki niej wytrzymywali lata niewoli. Wykreślona z map Europy, istniała. W okresie zaborów Polacy, dążąc do odzyskania niepodległości ojczyzny, organizowali m.in. powstania narodowo-wyzwoleńcze, zakładali tajne związki i organizacje, prowadzili walkę w dziedzinie oświaty i kultury. Przeciwstawiano się skutecznie wynarodowieniu, zakazowi używania języka polskiego, rugowaniu narodowego języka z kościołów. Domy i rodziny były szczególnymi stróżami polskości. Dbano, by dzieci mówiły po polsku, by znały polskie obyczaje. Wychowywano je w duchu patriotyzmu i szacunku dla przeszłości.
Prześladowani, skazani na tułaczkę Polacy nie tracili ducha, wierzyli, że Polska odzyska niepodległość. Wiedzieli, że ojczyzna w sercach się zaczyna, że naród przetrwa.
Na krwawy, matko, idę bój, żołnierska trąbka woła, żołnierski szary na mnie strój, lecz w ręku miecz anioła. Na polach legną śnieg błękitnie, lecz w duszy sad wiosenny kwitnie. Jeśli powrócę, matko, dzień ten będzie dniem wesela, zapukam cicho w twoją sień, majowe strojną ziela, do stóp przypadnę twych i złożę starganną z szyi mej obrożę. Gdybym nie wrócił, matko, ty wyraz ten, co z pacierzem uczyłaś, wspomnij i wskroś łzy. Pomyśl, żem legł żołnierzem, a nade mną już kochanka sława.
O mój rozmarynie, rozwijaj się. O mój rozmarynie, rozwijaj się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. A jak mi odpowie, nie kocham cię. A jak mi odpowie, nie kocham cię. Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Dadzą mi buciki z ostrogami, dadzą mi buciki z ostrogami. I siwy kabacik, i siwy kabacik z wywodami.
I siwy kabacik, i siwy kabacik z
Dadzą mi konika cisowego.
Dadzą mi konika cisowego.
I ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego.
I ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego. Dadzą mi manierkę z gorzałczyną. Dadzą mi manierkę z gorzałczyną. A żebym nie tęsknił, a żebym nie tęsknił za dziewczyną. A żebym nie tęsknił, a żebym nie tęsknił za dziewczyną.
Powiodą z okopów na bagnety.
Powiodą z okopów na bagnety.
Bagnet mnie ukłuje, śmierć mnie ucałuje, ale nie ty.
Bagnet mnie ukłuje, śmierć mnie ucałuje, ale nie ty.
Kiedy 11 sierpnia 1914 roku wybuchła wojna pomiędzy Rosją a Niemcami i Austrią, w sercach Polaków zapłonęła nadzieja, że nadchodzi godzina wyzwolenia. Trzy państwa zaborcze rozpoczęły między sobą wojnę. Polacy musieli walczyć w szeregach wrogich armii. Ci, którzy żyli w zaborze rosyjskim, walczyli po stronie Rosji. Ci z zaborów niemieckiego i austriackiego po stronie przeciwnej. Polacy odziani w mundury wrogich armii zmuszeni byli strzelać wzajemnie do siebie.
Podzielił nas, mój bracie, zły los i trzyma straż. Dwóch wrogich sobie szańcach patrzymy śmierci w twarz. W okopach pełnych jęku, wsłuchani w armat huk. Stoimy na wprost siebie, ja wróg twój, ty mój wróg.
Las płacze, ziemia płacze, cały świat w ogniu drży. W dwóch wrogich sobie szańcach stoimy, ja i ty. Szli na wojnę wierząc, że spełnią się ich marzenia. Polacy chcieli mieć ojczyznę niepodległą, tylko nie bardzo wiedzieli, jak uzyskać tę wolność. W dodatku byli rozbici na partie i stronnictwa, różniące się poglądami. Dążyli też odmiennymi drogami do niepodległości. Działało wielu patriotów, a wśród nich politycy i wojskowi.
Dziś, w dniu rocznicy odzyskania niepodległości, warto zwrócić się wdzięczną myślą ku naszym dziadkom i pradziadkom. Wspomnieć, jak z patriotyzmu i entuzjazmu, z walki i idei wyłoniła się Polska. Naczelnikiem Polski został lubiany wówczas przez Polaków dowódca Legionów Polskich z okresu I wojny światowej, Józef Piłsudski, któremu 11 listopada rząd zwany Radą Regencyjną powierzył władzę.
To niebieskookie niezapominajki w rowie, to woda stojąca na łąkach, kiedy nagle las zaszumi, mowę polską gdy zrozumiesz. To jest Polska. Gdy zobaczysz gdzieś topole, królujące ponad polem, to jest Polska. Gdy zobaczysz płowe wrzosy, rozbłyskane w kroplach rosy, to jest Polska. Kiedy drogim jest ci w życiu, żyto srebrne przy księżycu, to jest Polska. Ujrzysz biały krzyż wycięty, hełm i pod nim piasek święty, to jest Polska.
Ojczyzna, zwykłe słowo, a tyle znaczy. Ojczyzna, piękne słowo, jak je tłumaczyć? Ojczyzna to jabłonie kwiatami obsypane i modre chabry w zbożu, i jasny śpiew skowronka, i srebrnołuskie fale odrzańskie i wiślane, i skalista grań tatrzańska, i mazowiecka łąka. Ojczyzna to wsie, miasta, ulice i stadiony, i wszystkie polskie huty, i wszystkie polskie szkoły, to porty i okręty, i morza brzeg zielony. To zwykły dzień roboczy i święta dzień wesoły. Ojczyzna, zwykłe słowo, czemu tak bliskie?
Złączyć się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za moim przewodem złączyć się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za moim przewodem złączyć się z narodem. Jak Żebrzycki do Poznania, marsz z nim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za moim przewodem złączyć się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za moim przewodem złączyć się z narodem. Już nam ojciec nasi mówi zapłakany, słuchaj jego, bo nasi biją tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za moim przewodem złączyć się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za moim przewodem złączyć się z narodem.